Zatrudniłem 50 stalkerów, żeby zniszczyli mi życie, ale zacznijmy od jednego.
I przez następne 72 godziny każdego wschodu będą dochodzić kolejni stalkerzy do momentu, aż będzie ich 50. Przez ten czas będą mnie oni bez jakichkolwiek zahamowań śledzić, dręczyć, napastować i nie spoczną, dopóki nie zakończę wyzwania.
Co mogę przerwać w każdym momencie, klikając w ten przycisk.
Jeśli jednak to zrobię, wszystkie pieniądze z mojego konta zostaną przelane na konta stalkerów.
I nie żartuję, muszę tak przetrwać 72 godziny.
Każdy ze stalkerów otrzymał również podpisaną przeze mnie umowę, w której wyrażam zgodę na szantażowanie, niszczenie mojego mienia i nękanie, dzięki czemu stalkerzy całkowicie legalnie mogą zrobić mi praktycznie wszystko. Żeby jednak zwiększyć moje szanse, dobrze się do tego przygotowałem i mam parę sposobów na manipulowanie i przechytrzanie stalkerów.
Więc zobaczą, że to nie będzie takie proste również dla nich. Co jest? On ogólnie odjechał. Dziwne. Pojadę na miasto, bo wydaje mi się, że tam będzie najbezpieczniej.
Dlatego udałem się do kawiarni w centrum, żeby coś zjeść.
Następne dni mogą być ciężkie, dlatego korzystam póki mogę.
I to był całkiem dobry pomysł, bo już jutro będzie 10 stalkerów, trzeciego dnia 30, a czwartego 50 i dopilnują oni, żebym nie miał nawet chwili spokoju.
Dzwoni do mnie jakiś numer. Uwaga, odbieram. Dzień dobry.
Okazało się, <laughs> że to kurier.
Każda rzecz jest dla mnie podejrzana, każda osoba, która obok mnie przechodzi, to mam wrażenie, że chce mnie zabić. Mam ze sobą przycisk. Ale go nie nacisnę. Nigdy. Nigdy. O shit. To jest mocne. Nie wiem, co ja mam zrobić. Widzę operatora mojego, co źle świadczy, bo operator chodzi za stalkerem. Idę stąd. Boję się o samochód. O nie! O nie!
Radziu, mam coś dla ciebie.
Zostaw mnie! Dobra, to już jest przesada. Ja pierniczę!
Pewnie zastanawiacie się, skąd stalker właściwie wiedział, gdzie byłem i czy ktoś będzie pomagał stalkerom w logistyce. Pozwólcie, że moi przyjaciele przedstawią wam miejsce, jakim jest
Baza stalkerów.
Miejsce, w którym będą opracowywali plan wykończenia Radka, a my z Adamem będziemy im w tym pomagać. Myślicie, że skąd stalker miał jego numer telefonu?
Znamy też jego adres, a tam udamy się jeszcze dziś.
A ja udałem się na zakupy do zrealizowania mojego pierwszego planu. Czas na plan Kevin sam w domu.
Który polegał na pozostawieniu całego mojego mieszkania w pułapkach, bo wiedziałem, że prędzej czy później stalkerzy tutaj przyjdą.
To jest basen, który jest pełen wody, położę na nim koc i będzie wyglądał jak sofa. Dobra, nie nagrałem tego, ale przysięgam, że ktoś mi właśnie rzucił czymś w szyb. Okej. Stoi tam stalker, nie wiem, czy to widać. No super. Nie wiem, do czego oni są w stanie się jeszcze posunąć, nie mam pojęcia, a w kolejnych dniach będzie ich tylko coraz więcej. To dopiero się zaczęło, a ja już zaczynam... Słyszeliście to? Ktoś puka w kuchni. Pomazał mi całą... Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. Jaka morda straszna. Idź stąd. Idź stąd, proszę, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Ej, ja nie usnę dzisiaj. Uff, dobra, rozkładam te pułapki i tak dalej. To wygląda jak coś, na co chciałbym wskoczyć. Niech oni sobie tam niszczą te szyby, nie wiem co jeszcze. Ja idę spać.
Nie no, tak szczerze, ja już bym to kończył, bo jest 24, a...
Co wy pierdolicie, chodźcie za mną.
Ten dźwięk oznacza, że jest już 10 stalkerów. Szybka ogarka i wychodzę. Na razie cisza. Spokój. Nikogo nie ma.
A moim planem było poczekanie, aż stalkerzy zaczną za mną iść i zwabienie ich w lokalizację z mojego kolejnego planu.
Stalkerzy! Czy was już nie ma? Bo ogólnie nie wiem, w jakim miejscu innym mogliby być niż tutaj. To jest moje mieszkanie, więc o. Ja. <laughs> Nie no. Jeszcze mi opony przebili. Muszę zamówić Bolta, bo ja nie mam teraz jak pojechać. Czekam i lecimy.
I kręciłem się w kółko, czekając, aż pojawi się jakiś stalker.
Okej, są. O, kurde.
Ty, gonią go, gonią go, dawaj, biegniemy za nim.
Ej, on nam nie może uciec, panowie, go! Mamy go. Dobra, szybko. Szybko, jakby mógł pan jechać.
Do auto, go!
10 stalkerów i go nie złapaliśmy.
Stalkerzy za nami ruszyli, więc idealnie wszystko idzie zgodnie z planem.
Szybciej, goń go, goń go!
Wciskam pedał gazu i... Nie rusza już!
A część stalkerów, korzystając z mojej nieobecności, postanowiła włamać się do mojego mieszkania. Nie spodziewali się jednak, że jestem na to przygotowany. Dobra, i tutaj może pan się zatrzymać.
Tu?
Tak. Do widzenia. Okej, patrzcie, lecą za mną.
Ciśniemy, lecimy.
O kurde, szybcy są.
Jazda, panowie, jest blisko!
I stalkerzy nie spodziewali się, że są w miejscu, w którym wszystko wcześniej przygotowałem pod tą ucieczkę.
Łódeczka! Co jest, co jest, co jest, co jest?
Powodzenia!
Dawać łódkę mamy!
Ale zostawiłem im łódkę na szczęście, więc mają.
Dobra, lecimy, panowie, full gaz! Gdzie on jest?
Tam jest! Dawaj szybciej!
O, ej, nigdy nie płynąłem łódką!
Pierwszy raz w życiu prowadzę łódkę. Coraz bliżej, jest coraz bliżej, jest coraz bliżej. Ja wskakuję do niego chyba na łódkę i go dorwę.
Dawaj go, dawaj go!
Ej, dobra. Trochę nadrobili.
Adam, co ty robisz? Kieruj! Nie, to nic nie daje!
Dobra, cumujemy, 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 cumujemy.
Dobra, dawajcie, wyskakujemy i jazda za nim.
Ej, jakim cudem oni tak...
Dawaj za nim, da! Ruchy, złapmy go!
O kurde!
Nie!
Siema! Haha! I co, stalkerzy? Ale to się udało. I helikopterem dotarłem na działkę mojego dziadka, która znajduje się na totalnym odludziu i wiem o tym miejscu tylko ja i moja rodzina. I to tutaj stworzyłem swoje centrum dowodzenia. Na tym komputerze mam dostęp do kamer w moim mieszkaniu, więc wiem wszystko. Więc powinien się teraz tak epicko włączyć, no cóż. No, chodziło mi o to, że mam w mieszkaniu kamery, które ciągle nagrywały i mogłem sprawdzić, czy stalkerzy weszli do środka, tak jak planowałem.
Dobra, wbijamy! Wbijamy!
O, dobra, <laughs> ktoś klej. Weszli do głównego pokoju. Dobra, i co tutaj będą robić?
Powaliło was!
To dosyć nowe biurko jest.
Ej, dlaczego ten fotel jest taki cały?
Właśnie.
Bez kitu! Czemu ten fotel jest taki...
Dawajcie.
Dobra, ten stalker sobie coś pisze na masce. Okej. Nie wiem, o co chodzi z tym znakiem. Dobra. Straciłem obraz. Boję się o to, co działo i dzieje się tam dalej. Idę spać, bo dzisiejszy dzień był ciężki, a kolejne będą jeszcze cięższe.
Wtedy sam jeszcze nie zdawałem sobie sprawy, o ile cięższe.
A to nazwa mojego losowego obserwującego na Instagramie. Jeśli też chcecie zostać wspomnieni w randomowym momencie w moim następnym filmie, zapraszam do obserwowania RHBerko na Instagramie. Może następnym razem wybiorę was. A teraz ponownie zabawmy się ze stalkerami.
Dobrze, więc wczoraj daliśmy mu zwiać, ale dzisiaj możemy wam powiedzieć, że może być A. W swoim mieszkaniu, które wczoraj zdewastowaliśmy, B. W domu swoich rodziców, a C to, że w sumie może być wszędzie.
Dlatego będziemy szukali wszędzie. Znajdziemy go, przyprowadzimy i pokażemy, czym jest nasz pokój tortur. Jesteście gotowi?
Wraz ze stalkerami ruszyliśmy na poszukiwania i obstawiliśmy najbardziej prawdopodobne miejsca, w których mógł pojawić się Radek.
Czas zacząć kolejny plan na przechytrzenie stalkerów. Jeśli zastanawiacie się, <laughs> czemu tak wyglądam, to spokojnie, za niedługo się dowiecie.
Lecimy, jedziemy, k***a! Dzisiaj już jest taka ekipa, to się już musi udać.
Okej, jestem w miejscu, gdzie wczoraj byli stalkerzy. Tutaj na mnie czyhali. Okej, jest stalker jeden.
Siedzimy ze stalkerem.
Halo, halo? Halo, halo, widzę go, jest na czerwonym motorze elektrycznym. Żółty płaszcz.
Ej, jest, jest!
Biegnie. Gdzie masz kolegów? Miało być ich 30.
O, widzę, tam jest! Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra, jest ich za dużo. Jest ich zdecydowanie za dużo.
Rudy!
Moim zdaniem wsiadamy do aut.
Nie macie szans! Lecimy do kolejnej lokalizacji.
Dawać szybko! Do aut, do aut! Zobaczymy, jak skurczybyk sobie poradzi tym krosikiem na drodze.
Dobra, uciekam.
Wszyscy szybko udaliśmy się do aut i od razu zaczęliśmy kierować się za Radkiem.
Zaraz go dorwiemy.
Ja pierniczę, co to za stalker? Czuję się jak w jakimś GTA. Kurde.
To jest! Dobra.
Dawaj go! Dawaj go!
Pobieg! Tam jest, tam jest, tam jest! Dawaj go, dawaj go! Czekajcie!
Dawajcie go!
Dobra!
Dawajcie!
Co? Zróbmy zbiórkę, zbiórka, zbiórka! Złapmy się wszyscy w jedną grupę.
What the fuck?
Co tu jest grane? O co chodzi?
Dobra, chodźcie stąd!
Stalkerzy nie byli na tyle sprytni, by zorientować się, że pobiegli za moim sobowtórem, a ja skręciłem w innym kierunku i udało mi się ich zgubić. Jak połknęli! Haczyk! Dobra. Moi stalkerzy!
Moi stalkerzy! Jako że kiepsko wam idzie ściganie mnie,
Przewidziałem dla was pewne ułatwienie. Otrzymacie ode mnie tablet, na którym już do końca wyzwania przez cały czas macie moją lokalizację z dokładnością do 300 metrów. Dodatkowo wręczam wam tą złotą walizkę, w której znajduje się złoty pistolet ze złotą strzałą. A trafienie mnie nią kończy wyzwanie i jest równoznaczne z kliknięciem przeze mnie przycisku. Jednak skrzynia ta zostanie otwarta jedynie na ostatnie 2 godziny wyzwania, gdy będzie was już 50. Powodzenia!
Zaraz się skończy Dzień Dziecka. Przepisy drogowe nie dają nam 100% możliwości na złapanie go.
Ze stalkerami zapakowaliśmy się do samochodów i ruszyliśmy za lokalizacją Radka.
Zaparkowałem crossa. Nie wiem, jak szybko oni już będą. W tym momencie mają moją lokalizację. Muszę się schować w galerii. A na to oczywiście też mam sposób.
Lokalizacja Radka właśnie zatrzymała się w galerii i udajemy się tam i będziemy go po prostu szukać.
Złapiemy go, zawieziemy ze sobą do bazy.
I zmusimy go, żeby kliknął przycisk w końcu. Wyjechaliśmy do galerii, wymyśliłem plan, jak sprawić, żeby Radek nie zorientował się, że tu jesteśmy.
Stalkerzy postanowili wykorzystać przeciwko Radkowi jego własną broń, czyli spryt i podstęp. Dlatego rozpoczęli poszukiwania w galerii bez masek po to, żeby wtopić się w tłum.
A ja ukryłem się za wystawą w specjalnie przygotowanym miejscu, jakim jest
Pokój gier!
Pokój ten jeszcze niedawno wyglądał tak, a teraz wygląda tak. I całość udało się stworzyć dzięki uprzejmości Galerii Echo w Kielcach.
I co najlepsze, ja tutaj zostaję na noc.
Więc stalkerzy tutaj przyjdą, będą mnie szukać, a wraz z zamknięciem galerii zostaną z niej wyproszeni. A gdy wrócą tu rano i zostaną ostatnie 2 godziny wyzwania, podczas których mogą mnie trafić strzałą, która kończy wyzwanie, ja wybiegnę do wynajętego samochodu, który mam zaparkowany pod galerią i udam się na wielki finał.
Będzie grubo.
Mimo że wszystko szło zgodnie z planem i nic nie stanowiło dla mnie większego problemu, nie spodziewałem się, do czego zdolni są stalkerzy i co czeka mnie później.
Ja widzę wszystko, co się dzieje. I mam kamerę, którą normalnie mogę ruszać.
Będę patrzył i obserwował stalkerów.
Gdzie są stalkerzy? Czy to są stalkerzy? Nie. Jedyne, co sobie przygotowałem do jedzenia, to popcorn, więc muszę się napchać.
Ktoś stuka w te drzwi.
Muszę sprawdzić na kamerze. Kamera, kamera, kamera. Ja pierniczę. Ja się tak obsrałem. Siedzę tutaj już dobrą godzinę. Nie widzę stalkerów, a zaczynam się robić głodny, ale jest też kolejna rzecz i tutaj jest dużo gorsza, że muszę iść do łazienki.
Czas mijał, ja robiłem naprawdę różne rzeczy, a sprawdzając kamery, dalej nie widziałem na nich stalkerów.
Mam pomysł, trochę szalony, żeby pójść do łazienki. Dlaczego można się wysikać?
Muszę iść do łazienki. Ja autentycznie nie widzę żadnego. Idę stąd, idę. Na wszelki wypadek ubieram kaptur. Okej, okej. Nie ma nikogo, tak jak mówiłem. A to chill. Tylko gdzie oni są <laughs> niby ogólnie? Dobra, szybka toaleta. Okej. Dzwoni do mnie znowu numer prywatny. Oh, odbieram.
Radeczku!
Co tam?
Chyba nie myślałeś, że ci odpuściliśmy, co? No, mam nadzieję.
Nie no, nie no.
Bo pamiętaj, pamiętaj, prawdziwe zagrożenie jest zawsze tam, gdzie nikt nie patrzy. Pa, pa, powodzenia!
Co mam przez to To brzmiało jak taka wiadomość, którą mówisz do kogoś przed tym, jak zaczniesz mu coś robić. Wracam do tego pokoju, nie wiem. Szybka winda na dół, szybka winda na dół, szybka winda na dół.
Złapali go?
Nie ma tak łatwo. Nie taki cwany. Skończyły się żarty teraz. Dawaj go! Nie przejmuj się. Idziemy. Nie wiemy, kolego. Dawaj go za nogi, dawaj go za nogi.
Cały plan w dupę.
Głowa nisko. Nisko, ładujesz się. No i co teraz? Taki cwany byłeś? Już nie masz szans, jesteś otoczony, jesteś na dachu. A teraz najlepsza część, czyli tortury. W pokoju tortur.
Myślałem, że to już koniec i stalkerzy wygrali, jednak gdy zauważyłem, że większość z nich zaczęła wsiadać do aut, wiedziałem, że to moja jedyna szansa.
Co się, kurwa, co się dzieje? Ty mocno trzymaj. Ej, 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 kolego! Ej, łap go! Łap go!
Shit. Sorry. Przepraszam, mógłby pan tak stać, żeby oni nie przeszli? Dziękuję. Tylko jedno miejsce mi zostało. Wow. Ale fart, ale fart. Jest. Jest i ona. Wykorzystałem idealny moment.
Kurwa, jestem zły na siebie, kurwa.
I po sprawdzeniu lokalizacji Radka okazało się, że nie ma go w galerii.
O kurde.
Wyjechał. Więc po prostu pakujmy się do aut. Jedźcie po prostu za nami, mamy lokalizację. Teraz lecimy szybko.
Dobra, lecimy! Dawajcie, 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 lecimy.
Dawajcie, dawajcie, lecimy, lecimy.
Teraz trochę improwizujemy. Tylko że oni już pewnie za mną jadą, bo mają moją lokalizację.
Główny stalker ma jego lokalizację na tablecie i ją followujemy po prostu. Jedziemy za nią.
Wera, jest tak, jadę teraz do lasu i musisz mi przywieźć, nie wiem, coś ciepłe ubrania, bo jestem w samej bluzie.
Dobra, ewidentnie się na jakiejś zadupie kieruje, ale coraz bliżej niego jesteśmy.
Dobra, bo oni zaraz tu przyjadą. Wercia!
Znalazłam cię w końcu. Szybko, nie ma czasu. Jeden. Dobra, jeszcze jedna kurtka, żeby nie było za zimno.
Dobra.
I prowiant, bo stwierdziłam, że będzie ci dobrze.
Dziękuję, kochana.
Nie mamy pojęcia, co on robi, bo prowadzi nas do jakiegoś lasu.
Wejdę po prostu tutaj. To są takie chaszcze. Ja nie mam wyjścia. Jest już naprawdę źle. Idę tam, na drzewo. Bo oni tu już są. Już są.
Dojechaliśmy do lasu, tutaj gdzie lokalizacja pokazuje Radka.
Mam takie drzewo. Wchodzę na nie.
Hop, hop, Radku. Radek!
Może go będę wypatrywał z drzewa. Będę go szukał z wysokości. Z góry jest lepsza widoczność, więc idziemy wyżej.
Postaraj się nie sypać, kurwa. Kurwa, sorry. O kurde. Realnie się zastanawiam nad naciśnięciem przycisku.
Radek, ty pajo! No jak my mamy niby go znaleźć teraz, nie? Jest szalony, no nie wiedziałem. Tu jest otwarty teren, ciemno jak. Mamy za mało sprzętu, za mało osób. Trzeba to jutro wrócić chyba.
Jest coraz ciszej. To jest dobry znak. Muszę zadzwonić po Werę. Ustalę z nią plan na jutro, bo będę potrzebował pomocy.
Ogólnie no to jest ciemno, jest ciężko, więc chyba musimy przełożyć to na jutro.
Miałem szczęście, że było ciemno i stalkerom ciężko było cokolwiek zobaczyć, bo zmusiło ich to do zmienienia planów. A ja wykorzystałem moment zbiórki stalkerów i spotkałem się z Werą. Wera!
Obawiam się, że mogłam cię znaleźć w końcu. Przyniosłam ci coś. Masz strój?
Śpiwór!
Nie, to jest strój krzaka.
Bez kitu. Ja jutro tak, musisz mi przynieść krosa. Musisz tu przyjechać na krosie. I przedstawiłem też Werze mój nowy plan na finał.
Pa!
Pa!
Większość stalkerów postanowiła poczekać do jutra, kiedy będzie jasno i będą mogli użyć pistoletu, którym trafienie mnie zakończy wyzwanie.
A najwytrwalsi zostali sprawdzać moją lokalizację, by mieć pewność, że się nie ruszam i jestem sam w ciemnym lesie. Dobra, dźwięki jakie tu słyszę, to jest... Autentycznie się zastanawiam nad wciśnięciem tego. Dam radę. Spróbuję się położyć, może się uda. Może się uda zasnąć. Dobranoc. Zaraz was i tak wyłączę, to wszystko do przebicia. I na szczęście jakoś udało mi się spędzić tę noc, ale od razu po budziku zegarka udałem się w poszukiwaniu lepszego ukrycia. Muszę wejść na jakieś drzewo, które jest w jak największych chaszczach. Muszę się gramolić przez te chaszcze.
Tutaj sobie wejdę. Na razie jeszcze nikogo nie słyszałem. Plan jest taki. Czekam, aż oni tutaj wejdą do tego lasu. Muszę znaleźć dobry moment, żeby wybiec z tego lasu. Wejść na crossa, którego zostawiła dla mnie Wera i odjechać prosto na finał. I przy tym wszystkim nie mogę dać się trafić złotą strzałką.
Witam w dniu czwartym, ostatnim dniu poszukiwań. Możemy odblokować naszą skrzynię, którą wczoraj dostaliśmy. A w jej środku oczywiście pistolet ze złotą strzałą, którą trafienie Radka przyniesie wam zwycięstwo. A oprócz tego mam też dla was małą pomoc, czyli prawdziwego żołnierza.
Cześć grupa! Słyszałem, że mam wam pomóc w złapaniu czerwonego, więc krótka piłka. Ustawicie mi się wszyscy w równej linii w odstępach. Macie przeszukać każdy skrawek, dopóki go nie znajdziecie. Zrozumiano? Zapiszcie.
I tak jak ustalili, pod przewodnictwem żołnierza ruszyli na poszukiwania.
Dobra, słyszę jakieś głosy. Zaczynają tutaj łazić. Uff, ale zaczynam się stresować. 50 stalkerów.
Radek, już tu szlaki.
Jak to? No, ślad. Dobrze. Dobrze, żołnierz.
Radku, jesteśmy po ciebie.
Kurde. Mam nadzieję, że mnie nie widać przez to. Chociaż serio jestem w takich chaszczach.
Szukacie w krzakach, w zaroślach.
Jest ktoś tutaj. Jest ktoś niedaleko. Gada przez krótkofalówkę.
Powtarzam, znaleziony motor.
Kierujcie się w stronę gwizdów, będziemy gwizdać.
Czy oni znaleźli krosa? Czy oni znaleźli krosa?
Biegniemy! Co się dzieje?
W momencie, gdy znaleźli motor, który miał być moim przedmiotem ucieczki, musiałem improwizować.
Wchodzę tu po prostu. Nie mam wyjścia. Słyszę ich wszędzie z każdej strony.
A stalkerzy zebrali się pod krosem, by ustalić plan.
Czyli on tutaj będzie musiał wrócić po to. To ja zostanę, będę tutaj czatował. Jeśli będzie, to ja wam od razu będę dawał znać.
Mogę to wykorzystać, jak oni teraz idą wszyscy pod krosa, to ja będę szedł w przeciwnym kierunku do krosa.
To dawajcie, bierzmy tego krosa, nie?
Tak, bierz motor.
Uciekam prosto na finał, zanim się zorientuję na lokalizacji. Biegnę na finał z buta i tyle.
My spakowaliśmy motor i szybko zorientowaliśmy się, że... Sprawdziliśmy lokalizację, trzeba za nim jechać, bo jego nie ma w tym lesie. Jedziecie za mną. Ja będę jechał pierwszy, bo ja mam lokalizację i będziecie za mną jechać.
Ostatni dzień i łapiemy go.
O kurde, jest. Jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj, widzę go, widzę go, widzę go.
Jadą, jadą.
Dobra, wychodzimy, lecimy, lecimy.
Udało się! O, trafiony. Co jest? A my daliśmy ostatni strzał! Co teraz? Wykorzystaliśmy strzał!
Stalkerzy, zagubiliście się ślepo, wierząc, że wiecie, za czym biegniecie. A zapomnieliście, że ludzie szukają tego, czego się spodziewają. A prawdziwe zagrożenie jest tam, gdzie nikt nie patrzy.
Na trasie do finału musimy się podmienić, a ja zostaję jednym ze stalkerów, dlatego biorę maskę.
O kurde.
Muszę ci przyznać jedną rzecz.
Ja ci nic nie przyznaję, pomagałeś stalkerom.
Udało ci się, tym razem.
<laughs>
Proszę bardzo, Raduś. Przycisk.
Pamiątka na 100 tysięcy subskrypcji.
Żeby nie było, że się zmarnuje.
O kurde, rozlało się.